Dobra, lecimy taki mały opening. Yy, takie mam szanse na postać. Na gwiezdną moc i na gadżet. Zobaczymy, ale wątpię, że coś trafię, bo już niedawno trafiłem tą Amber, więc wątpię. Ale dobra, raz się żyje. Mega boxa za pięćdziesiąty pierwszy karnet. Co? Co? Co proszę? What the fuck? siedem, ja pierdolę. What the fuck? Dobra, gadżet? Star Power znaczy? Nie, Jezu, jak ja mam fart! Co jest z tą grą nie tak? Co jest z tą grą nie tak, do kurde? Ja pierdolę, siedem trafiłem. Ty, do Przemka do wyższe, kurwa, do Przemek Best Game, pozdrawiam. Jaka beka. No way. X D. Jezu. Przecież ja Amber trafiłem. Chyba... Jezu, ja mam zawał. Jezu Chryste. Jestem fartem życiowym. Jakie ja mam procenty? O kurna, trzydzieści. Dobra, nara.